Cześć, z tej strony Sol, zapraszam Was do kolejnego odcinka Cities Skylines 2. A jak widzicie, <laughs> mamy bardzo duże problemy z elektrycznością, ponieważ usunęłam geotermalną elektryczność tutaj. Tak naprawdę dawała nam tylko 18% i pomyślałam, że skoro no, 18% i tylko 54 megawaty, więc myślę, żeby tutaj dodać ewentualnie tą elektrownię węglową i możemy zrobić to w tym miejscu, żeby nigdzie nie przeszkadzało, więc dodajmy to. I zróbmy jeszcze trafostację, proszę bardzo. I dodajmy im jeszcze te przewody. Proszę. Zobaczymy, co to da. Czy coś to da? Czy coś to da? Dlaczego to miga? Brak połączenia z przewodem. Jak brak? Niemożliwe. Przecież wszystko tu jest podłączone. Ale to poniżej dodamy. O, ciach. A to w takim razie dajmy gdzieś, połączmy z drogą z tej strony, żeby to rozgałęzić. Dobra, czy teraz jest w porządku? Z tej strony jest w porządku. Okej, jest okej. No dobrze, wyspa jest zabezpieczona, ale skoro tak, to zobaczmy, czy mamy... Tak, handel elektrycznością, dalej kupujemy elektryczność, więc pomyślałam, że elektrownię geotermalną możemy już na stałym lądzie zrobić i tutaj duży błąd popełniłam w poprzedniej lokalizacji, ponieważ na brzegu ją postawiłam, dlatego było 54, tak? Tutaj widzimy produkcję elektryczności, więc no musimy w taki sposób to zrobić, żeby było, gdzie to jest, gdzie ta droga, tu z tej strony musimy chyba, tak? Więc tutaj mamy 150, a i droga z drugiej strony jest chyba. Ale to nic, to nawet lepiej. Zrobimy przejście tędy drogą. Przejdziemy tędy, dobra. Już robimy drogę.
Dodajmy ją tu. Coś nie poszło. Dobra, zróbmy inaczej. Przenieśmy w pobliże drogi. Dalej jest tak, 150 elektryczność, super. Nie wiem, co tu się zadziało, dlaczego tak jest. Ale zaraz może coś wykombinuję. Ta droga jest niżej niż to wzgórze jakby. Dobra. Co dalej? Możemy jeszcze im dodać drogi w ten sposób. O, będziemy mieć jeszcze na fabryki. Tak samo z tej strony. Coś tutaj nie gra. Teraz jest lepiej. Dobra. Zrobimy tak, będzie ok. Tutaj jeszcze jakieś podłączenie. Tak, tutaj musimy mieć trafostację. Bardzo ładnie się składa naprzeciwko drogi. Nie wiem, czy z dwóch miejsc nie zrobimy, ale czy my podłączyliśmy? No, jest. Super. Mamy podłączenie. Wszystko graj buczy. A my tutaj mamy już eksport ekstra. I mamy o wiele większy eksport, bo już teraz mamy na wyspie, więc super. Tu już mamy 149, super. No, o to mi chodziło. Tam było 54, więc nie było wykorzystane w pełni. Źle po prostu położyłam na tym miejscu z wodami głębinowymi. No dobrze, to mamy to w takim razie. Uff. Mamy zabezpieczoną energię elektryczną. Wszystko super działa. Tu mamy sprzedaż, ale już tędy nie idzie, więc tu nawet dostarczamy z zewnątrz. Nie, no tak nie może być. Tak nie może być. Dlaczego tak jest? Powiedzcie mi. Import. My nie chcemy importu. Możemy to usunąć jakoś? <laughs> Na przykład tak? I jak teraz będzie działało to? A? Nie ma. Czy teraz coś się stanie? Och jej. Jednak ta węglowa jest za słaba tutaj. Musielibyśmy jeszcze jedną węglową i chyba tak zrobię, bo ona daje 20.
Ewentualnie gazowa. Średnie. 250 i średnie. Wiecie co? Oj, mogłam to od razu postawić, skoro tyle to daje. 200, nie, tutaj to nie, to 250, elektrownia gazowa. Okej, zamiana. Ale musimy chyba, nie to, nie to, to musimy odblokować ją, elektrownię gazową poprosimy, tak. I teraz możemy ją postawić, ale chyba ona jest troszeczkę większa. Ojoj. No właśnie. <laughs> Teraz będzie problem ze znalezieniem miejsca, chociaż może z tej strony trochę lasy uszczuplimy. No ale musimy mieć z tej strony, żeby było zabezpieczenie z obu stron tą elektrycznością, więc może tutaj... Nie, tutaj nie możemy mieć, bo wszystkie lasy nam pójdą. Wiecie co? Ja chyba zrobię to z tej strony. Usuniemy to miejsce. Przykro mi. Ale musimy to usunąć. Tak. I teraz możemy to postawić, tylko jeszcze, o właśnie. Zaraz zobaczę, czy tą trafostację możemy zmienić. O jeny, jeny. O, teraz ładnie się mieści. Zobaczcie, jak pięknie. Zróbmy to w tym miejscu. I teraz do trafostacji możemy dodać. Myślę, że tak jest w porządku. I teraz puśćmy czas. Co tutaj nam się zadzieje? Jest, udało się. No teraz powinniśmy mieć, o właśnie, filtr spalin, to od razu. Nie chcę, żeby to kopciło za mocno. Dodatkowa turbina. Produkcję zwiększymy, produkcję dzięki temu. Mniejsze zużycie paliwa, jak najbardziej. Większej ilości paliwa przy elektrowni. Możemy to zrobić, dobra. Zróbmy tak. Rozbudujmy ją. No i dobra. Zobaczmy, jak to wygląda teraz. Mamy piękny eksport i połączmy te przewody. Zobaczymy, co się nam stanie, czy będziemy tam sprzedawać, czy nie. Nie połączyło się. Jeszcze raz.
Czy ja to połączyłam, czy nie? Chyba teraz jest dobrze, tak. Jest, sprzedajemy, super. No dobra, mamy to i teraz możemy przejść w takim razie do budowania naszego uniwersytetu. O, minus 17, ale to powinno się zaraz wyrównać. Chciałam tutaj, jak pamiętacie, zrobić takie miasteczko akademickie i wstawić w tym miejscu Akademię Medyczną.
And he comes over about the
Ale tak się zastanawiam, czy obok Politechniki jej nie postawić. Politechnika już bardziej się nie będzie rozbudowywała, a w tym miejscu możemy coś wykorzystać jeszcze. Właśnie myślałam o domkach szeregowych, dzielnicy domków szeregowych. W tym miejscu zostawimy na takie zajezdnie czy inne rzeczy to miejsce, a z tej strony zrobiłabym właśnie Akademię Medyczną.
Hey, buddy, those sure are nice shoes.
Zobaczmy, jak ona w ogóle wygląda.
Thanks, they're Waffles. Oh, that's some fine stitching. Take 'em off, let me see.
Gdzie ona jest?
Well, all right.
Tutaj. Ona jest taka, więc może zrobimy w ten sposób.
Beautiful leather. Soft and strong. They fit like a glove. And they look great on you. Thanks, buddy. Hey, wait, where are you going with my shoes?
Zrobimy ją w ten sposób.
Huh, Waffle. They sure are nice shoes.
Farma, zakład farmaceutyczny należący do firmy, która chce, by jej produkty były dostępne dla wszystkich, wpływa pozytywnie na samopoczucie, zdrowie obywateli ekstra. Zaraz to dodamy. O, nie z tej strony dałam. O, tu jest ulica. Ojej, trzeba przebudować. Pięknie. Może zostawimy na jakieś jeszcze miejsce na jakieś budyneczki, ewentualnie parking, no, chociaż parking z tej strony myślę, że zrobimy. Dodajmy drogę, chociaż poczekajcie, to już nie będzie się rozbudowało, tak, nie będzie rozbudowywane, więc możemy zrobić to tędy drogę i puścimy ją do tego skrzyżowania. Tak, trochę krzywo, to nic. Zrobimy tutaj prostą drogę. Zobaczymy, co dalej zrobimy z tym. Nie wiem, czy tu nie były pola żyzne. Zaraz zobaczymy. Nie! O, tutaj jest jeszcze ropa, ale tu niestety tej ropy już nie wykorzystamy. Trudno, nie będziemy blisko zabudowań robić czegoś takiego. O, korki znowu, ale to dlatego, że się wprowadzają. Myślę, że nie będzie później tak źle. Co możemy jeszcze rozbudować w tym?
Tu jest dobudówka skrzydła, więcej przestrzeni dla większej liczby studentów. Na razie nie mamy takiej potrzeb. Zobaczmy, to jest z tej strony, dobra. Klinika dla praktykujących umożliwia leczenie okolicznych obywateli, wzrost poziomu ich zdrowia. Okej, to można dodać w tym miejscu. Dodajmy to. Zajęcia badawcze zwiększają szanse studentów na ukończenie studiów. Aha, czyli to są takie dobudówki. Dobra, dodajmy to i wtedy będziemy wiedzieć, jak bardzo możemy rozbudować. Więc z tej strony, jeżeli drogę, to będziemy robić tutaj, chociaż myślę, że po prostu pociągniemy tą od skrzyżowania, ale dobra, mamy to. Mamy takie centrum akademickie, tutaj zrobimy jeszcze jakieś budyneczki, które będą właśnie taką przy akademii dla studentów, powiedzmy, że to jest. Dobrze, zróbmy od razu 92, no prawie, prawie 90. Nie będziemy się tak mocno nad tym zastanawiać. Tylko zastanawiam się, czy nie dodać już tędy drogi, żeby można było z drugiej strony dać jakichś budynków. Ale nie chciałabym... Tak, nie będę tutaj dodawała skrzyżowania, żeby było za dużo tego, ale za to tędy dodamy 90, tak, i tu już będzie taki akademik. O, fajnie tutaj <laughs> ta droga fajnie weszła nam. Tutaj miasteczko akademickie zrobimy, także myślę, że bardziej deptak będzie pasował, czyli coś takiego przez cały środek, o. I tu będą takie budynki akademickie, dużo parków. Park naprzeciwko wejścia. Parking na pewno musimy dodać jakiś. No i na pewno damy tutaj jakieś połączenie autobusowe, żeby tylko z drugiej strony przejdziemy tędy, ponieważ ojej, ale spadamy z kasą. Znowu się rozszalałam, no.
Chorobcia. Ale co, aż tak kiepsko mamy z produkcją czegoś? Nie. Może się zaraz to wyrówna, jak zwykle. Raz spada, raz wychodzi do góry. A ja jeszcze sprawdzę ten budynek. Czy my możemy go postawić? Możemy. Zakład farmaceutyczny. Wydajność przemysłowa na całe miasto. Zainteresowanie wykształceniem uniwersyteckim. Świetnie. Szansa na ukończenie uniwersytetu. I bardzo dobrze. I postawimy to w naszej nowej strefie. Myślę, że w tym miejscu możemy farmaceutyczną zrobić fabrykę. Także urozmaicony będzie przemysł tam. No, a my wracamy do naszego miasteczka akademickiego i zrobimy budyneczki, ale to niskie już w ten deseń. Także coś takiego wybudujemy. Proszę bardzo. Jakieś mniejsze, większe. O, i fajnie. Tak, i teraz tak, możemy jeszcze dodać jakieś sklepy. To na pewno się przyda w tym miejscu. A z tej strony na razie zostawię, więc będzie tutaj możliwość rozbudowy, ale dodamy jeszcze właśnie tych przystanków. Na pewno chciałabym mieć przystanek z tej strony, tam gdzie są wejścia do akademików, znaczy do uniwersytetu.
This is an emergency broadcast to all citizens.
Pożar lasu.
Increasing areas of forest are being engulfed by flames.
Poczekajcie, z tej strony będzie jechał w tą.
The thick smoke rising from the fire makes the air dangerous to breathe. Citizens are advised to vacate any premises near the fires and remain at a safe distance until emergency services manage to get the fires under control.
Zróbmy z tej strony i z drugiej strony będzie najlepiej. Ojej, nie widzę, gdzie on tutaj zaczyna tą zatoczkę. Aha, czyli tak. To może bardziej w tym miejscu. Okej.
Bardziej przy parkingu, ale drugie przystanki zrobimy pod samą szkołą. Dobra, świetnie. Teraz tak. Zastanawiam się, czy... Bo oni tutaj stąd mają przejazd na ten dworzec, więc nie będę im tutaj robiła dalej pętli jakby, tylko z dworca dam. Z dworca do dalej, tak? Poczekajcie, moment. Chcemy linię stworzyć nową z tego przystanku tutaj, która idzie dalej tędy. Może iść jeszcze właśnie tędy i dodajmy ją, bo tak mamy tam daleko aż autobusy, więc na pewno pojedziemy w tą stronę i możemy zawrócić tutaj. Tak, to będzie dobry pomysł. Dodamy tu przystanek z drugiej strony. Teraz możemy zawracać tędy. Chociaż nie, poczekajcie, możemy tutaj fajnie zawrócić. Tak. Z tego brzegu, nie, no bardziej pod front, tak. Z tego brzegu i zawracamy dalej. Na pewno tu będzie przystanek, tutaj. I wracamy do dworca. Świetnie. Dodajmy im jeszcze te wiaty tam, gdzie są punkty. Aha, nie w tym miejscu. Właśnie, to jest ten ból. Nie widać, gdzie są te... Nie wiem, czy te zatoczki, tak? Na początku zatoczki. Jak te autobusy mają podjechać? Tak samo z tej strony. Muszę na koniec zatoki dać. O, i teraz będzie ok. Musimy z bliska po prostu dodać. Nie wiem, czy na skrzyżowaniu, bliżej skrzyżowania dam. Tak. A z tej strony kończy się w tym miejscu. Dalej jedziemy tędy, więc myślę, że damy pod tymi blokami.
Tutaj tak samo. O, no widzicie, znowu na początku dałam zatoki zamiast na koniec. No, że tutaj jest lepiej. I z tej strony, no już tu przybliżę, jak to będzie. Chyba tak będzie najlepiej. I teraz, dobra. Możemy jeszcze im przystanek tak z taksówką zrobić. Tutaj też taksówek nie ma, więc możemy im dodać. Dobra. I teraz podłączmy już te punkty, tylko właśnie muszę jeszcze to zmienić. Wiatę, chcę wiatę złapać. Chcemy ją na koniec zatoki. Tak jest. Dobrze, co dalej? Dalej musimy dodać ten punkt i jeszcze ten. Super. Czyli mamy ogarnięte tą część autobusów do akademików. Dobrze. No i super, podoba mi się. Możemy jeszcze te autobusy skierować z tej strony, może w ten sposób, że tutaj byłyby przystanki. To byłby dobry pomysł. O, i teraz możemy przeciągnąć w ten sposób, żeby zajeżdżały w te miejsca jeszcze. O, bo tam nic nie ma, także tu możemy wykorzystać, że jeszcze dodatkowe przystanki będą. Super. Od razu za pamięci dodam im skrzynki pocztowe. Czy mamy tutaj internet? Mamy piękny internet, więc tu nam tego nie brakuje. No dobrze, no to dzisiaj fajnie zrobiliśmy. Zrobiliśmy nasze centrum akademickie. O, tam się pali. Nie, to te lasy, które chcę wykorzystać później. Ojej. Ale gaszą się, wygaszają się. Mam nadzieję, że będą... Że nie rozprzestrzenią się tak jak tutaj.
Nie wiem, czy pamiętacie, ale widać nawet, tak, że są mniejsze te rośliny od tych na zewnątrz. Taki plac był wypalony lasu, w którym teraz budujemy nasze centrum nowe. Okej. No, podoba mi się ten Sejm tutaj. Dodamy w następnym odcinku jeszcze zabudowania te niższe z tej strony, a tutaj dzielnicę taką domków szeregowych. Myślę, że przesunie się bardziej to w tą stronę tak samo, ale tutaj już domki jednorodzinne widziałabym. Także taka zmniejszająca się zabudowa będzie. No dobrze. Sprawdźmy jeszcze, co się dzieje tutaj w naszych akademikach. Proszę, jakie ładne akademiki. I Politechnika, super. Tylko właśnie, postawiłam to z tej strony, a tak naprawdę ta Politechnika stoi od tamtej drogi i wiecie co? Ja chcę ją przenieść do tej drogi. Uda się nam? Chyba się nie uda. Jajć. Fajnie tutaj to wygląda, ale kurczę, no. Dobrze jakby była w drugą stronę skierowana. Czy zostawimy to w ten sposób?
We got resistor, transistor, capacitor, all
Bo oni mogą tutaj wchodzić? Ciekawe. Jeżeli mogą wchodzić tędy, to może zostawmy tak. Bo tutaj przy blokach fajny taki teren rekreacyjny mają.
Hey, buddy, those sure are nice shoes.
Dobra, zostawię i zobaczymy, co się będzie działo.
Thanks, they're waffles. Oh, stitch 'em.
No dobra, ale dziękuję Wam bardzo.
Take 'em off. Let me
Czekajcie, jeszcze tylko przesunę na muzyczkę. Dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się podobało dzisiaj i do zobaczenia następnym razem. Miłego dnia lub wieczoru, w zależności kiedy oglądacie. I trzymajcie się. Pa, pa!